Katarzyna Stypuła, Rozaria.pl. Witam bardzo serdecznie w Szkółce Róż i dzisiaj nie jestem sama, ponieważ wkrótce mamy 10 tysięcy obserwatorów na naszym kanale. Dzisiaj postanowiłam zaprosić gościa, bo jak wiadomo wiosna to pielęgnacja róż, a więc cięcie i nawożenie, dwie najważniejsze sprawy w całym sezonie. I dzisiaj ze mną pan Piotr Chmielowiec.
Chmielowiec z firmy ICL. W firmie ICL pracuję od 2006 roku. Staram się pomagać, nakierowywać szkółkarzy, jak mają dobrze nawozić i uprawiać swoje rośliny.
I właśnie z tym właśnie pan Piotr dzisiaj podzieli się całą tą swoją wiedzą, ponieważ jak wiadomo, dla tych wszystkich, którzy uprawiają również amatorsko róże, nawożenie jest najważniejsze. No bo co zrobić, żeby tak dokarmić nasze rośliny, by zaowocowały, zakwitły przecudnie przez cały sezon.
Dokładnie tak, jak pani Katarzyna powiedziała, trzeba dobrze i bezpiecznie nawozić rośliny, szczególnie róże, żeby właśnie cieszyły przez cały okres od kwitnienia do późnej jesieni swoim wyglądem i zachwycały i były zdrowe.
Tak, oczywiście, bo jak wiadomo, nawożenie przełoży się na zdrowotność roślin, a więc na to, jak będą w sezonie się zachowywały, jak będą odporne na stres, który może je spotkać w sezonie, no i oczywiście jak przełoży się to na kwitnienie.
Dokładnie.
I dzisiaj opowiemy sobie o nawozach, o tym, co jest dla nas najważniejsze, jak uprościć sobie to zadanie wiosną i jak rośliny mogą skorzystać najwięcej. I tutaj zajmiemy się nawozami otoczkowanymi.
Tak, otoczkowanymi, o kontrolowanym uwalnianiu składników pokarmowych, żeby wystarczyły na cały okres wegetacji danej rośliny.
Tak, pan Piotr Chmielowiec, chociaż brzmi nieciekawie, bo przędziorek Chmielowiec, jeśli chodzi o róże.
No tak, wszyscy mi to mówią, że mam dużo kuzynów w Polsce, <laughs> są bardzo ekspansywni, ale też z nimi walczymy, z tymi niedobrymi kuzynami, ale wszyscy dają radę z nimi.
<laughs> Tak. Tak, też z nimi walczymy. Tak. I przechodzimy już właśnie do rzeczy, bo jakby pan Piotr nam powie tutaj i wprowadzi nas w temat, czym różnią się takie tradycyjne nawozy, które znamy od lat, od właśnie tych otoczkowanych.
Cała jakby idea nawozów o kontrolowanym uwalnianiu to jeszcze by był wymyślił nasz prekursor, firma Scott. Teraz jakby ICL jest jakby następcą tych działań i już przeszło 50 lat mamy doświadczenia, jeżeli chodzi o nawozy o kontrolowanym uwalnianiu składników pokarmowych. Pierwszy nawóz powstał w 1967 roku na rynku, pojawił się jako nawóz o spowolnionym działaniu i to były nawozy, które miały tylko jakby spowolnione sam NPK, czyli azot, fosfor i potas. I w miarę, i to był pierwszy opatentowany nawóz na rynku i co kilka lat firma rozwijała jakby tą technologię.
Towane, tak.
Następnie powstał nawóz już w pełni otoczkowany, gdzie były też i mikroelementy w jednej granuli.
I tak co kilkanaście lat dokładaliśmy do tego portfolio coraz szerzej, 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 aż obecnie mamy nawóz już piątej generacji,
Przystępując do nawożenia w całym sezonie mamy tą trudność, że na wiosnę nasze rośliny potrzebują azotu, bardziej w fazie kwitnienia potasu. No i tutaj musieliśmy ponawiać to nawożenie, musiało być ono kilkukrotne w sezonie. Raz trudność z dawką nawożenia, a dwa, kiedy z tym terminem nawożenia się doskonale wstrzelić. I tutaj właśnie pojawiają się nawozy otoczkowane o długim stopniu uwalniania, które, tak,
tak, wręcz kontrolowanym uwalnianiu. I pierwszy nawóz otoczkowany o kontrolowanym uwalnianiu powstał w 1967 roku, czyli ma przeszło już 50 lat. I nasza firma jakby co kilka lat jakby ulepszała, unowocześniała ten nawóz o kontrolowanym uwalnianiu. Pierwsza seria, pierwsza generacja tych nawozów to był sam Osmocote i w granuli, pojedynczej granuli był zawarty tylko azot, fosfor i potas, czyli podstawa, czyli takiej podstawowa wersja, czyli NPK.
czyli podstawa jakby,
Następnie powstał Osmocote Pro, czyli już bardziej zaawansowane rozwiązanie, gdzie w jednej tej kontrolowanej granulce zamkniętej było już NPK plus mikroelementy. Z czasem firma doszła do dalszego rozwoju, gdzie w jednej granulce został zamknięty NPK plus mikroelementy, ale też mogliśmy jakby zaprogramować dokładnie, kiedy dany nawóz będzie, składnik pokarmowy uwalniał się z granuli.
tak, uwolni się.
Następnym etapem to był nawóz podwójnie otoczkowany, tak zwany podwójne otoczkowanie nawozu, a w tej chwili mamy najlepsze rozwiązanie, to jest Osmocote 5, piątej generacji, gdzie mamy jakby wręcz zaprogramowane, kiedy, co ma się jak uwolnić. I jeszcze jest istotna rzecz, w tych nawozach piątej generacji mikroelementy są w postaci chelatów, w wcześniejszych wersjach były w postaci siarczanów, a różnica między formą jakby siarczanową a chelatową jest taka, że nawozy, gdzie mikroelementy są w postaci chelatów, są lepiej jakby działają, lepiej są przyswajalne przez rośliny i są mniej wrażliwe na zmianę pH w podłożu.
Przez rośliny. No właśnie, bo tutaj jest wiele zachodzi czynników podczas przyswajania przez rośliny. Zacznijmy nawet od tego temperatura, prawda?
No,
Sypiąc zwykłe nawozy, nie mamy wpływu na to, kiedy one zaczną się rozkładać, prawda?
tak i nie, bo jeszcze różnica podstawowa między nawozem jakby o kontrolowanym uwalnianiu, a Zwykłym, takim posypowym jest taka, że nawóz zwykły, prosty, nazwijmy to taki, gdy nawozimy, załóżmy z tej dawki, którą podamy, nie wiem, na rabatę, na zagon, na hektar, pod roślinę, z tego jest tylko w 40% z tej dawki jest jakby wykorzystane przez roślinę.
Pod roślinę, tak.
Pozostała część jest jakby wymywana, tracimy. Jest to tanie rozwiązanie, ale dużo tego nawozu przedostaje się do środowiska i rośliny z tego mało korzystają. Z nawozów o kontrolowanym uwalnianiu, z tej granulki, nawóz systematycznie, dzień po dniu uwalnia się i to, co się uwolni, można powiedzieć, praktycznie roślina czerpie. Tak, można powiedzieć, że w 80% z tej dawki, którą podamy, rośliny skorzystają. Tylko te minimalnie 20%, nawet może niecałe, jest jakby stracone dla rośliny, niewykorzystane. I wpływ na uwalnianie, na tempo uwalnianie składników pokarmowych z granuli ma przede wszystkim tylko temperatura, jaka panuje w glebie. Zawsze należy mówić o temperaturze gleby, a nie otoczenia. I tutaj sam proces jakby pojedyncza granulka nawozu, to jest NPK plus mikroelementy w jednej granulce, pokryte to jest żywicą, która pod wpływem wilgoci chłonie wodę i pod wpływem temperatury pojawiają się takie mikropory i różnica ciśnień osmotycznych powoduje, że nawóz, ta mieszanina tych NPK plus mikroelementów wydostaje się na zewnątrz i roślina z tego może korzystać.
Temperatury. Mhm.
I te nasze nawozy możemy podzielić na długość jakby uwalniania, długość dostępności dla rośliny. Mamy nawozy od 3 miesięcy, 3-4 miesiące, 5-6, 8-9, 12-14, a nawet mamy takie rozwiązanie, które jest 16-18 miesięcy jest dostępne dla roślin. Można powiedzieć, na 2 lata nawet możemy tymi nawozami nawozić.
Tak, bardzo wydłużony czas. Mhm. Nawozić. Ale to już chyba nie w przypadku róż. W przypadku róż jaki nawóz, o właśnie o jak długim terminie by pan polecał?
To konkretnie w przypadku róż ja bym polecał nawóz nawet 8-9 miesięczny, z uwagi na to, że właśnie początek marca, środek marca, w zależności jaką mają pogodę, zacznijmy nawozić właśnie tym dłuższym, bo jak nawieziemy tym nawozem, on jakby stopień uruchamiania się, uwalniania zaczyna się mniej więcej po 2 tygodniach.
Mamy pogodę. Mhm.
I też to jest, jak już mówiłem wcześniej, jest skorelowane z temperaturą podłoża.
Tak, podłoża.
Gdy temperatura podłoża będzie wzrastała, szybkość uwalniania nawozu będzie większa.
Mhm. Uwalniania.
I teraz mamy do czynienia jakby ze zmianą jakby klimatu, wszyscy to obserwujemy, że lata są bardzo, bardzo gorące.
Tak. I suche.
To suche to jeszcze jest jeszcze inna fajna sprawa, bo jeżeli będzie sucho, no to żaden nawóz nie będzie działał.
Tak. Bajka.
Do tego musi być woda, żeby ten nawóz został Te składniki pokarmowe, które są w nawozie, odżywcze, były później wchłonięte przez włośniki, przez korzenie i doprowadzone dla rośliny.
Przez rośliny. Jak już wspomnieliśmy, wczesne nawożenie rozpoczynamy połowa, początek marca, no wszystko w zależności od pogody panującej i oczywiście pamiętamy, że jak Pan wspomniał, nawóz potrzebuje mniej więcej minimum 2 tygodni, żeby zacząć się uwalniać i rozkładać.
Dokładnie. W pełni zacząć jakby działać, funkcjonować i to jest zawsze skorelowane z temperaturą podłoża.
Działać, tak.
I średnio możemy przyjąć, żeby zabezpieczyć jakby na cały okres wegetacji tym nawozem typu Osmocote, musimy ten nawóz dać w dawce około pół kilograma na 10 metrów kwadratowych. Taka jest średnia dawka nawozu 8-9 miesięcznego, żeby zabezpieczył nam te składniki pokarmowe dla rośliny, dostępność na te, praktycznie na całą wegetację. Co jest jeszcze bardzo ważne, nawozy o kontrolowanym uwalnianiu, spowolnione, musimy jakby lekko po rozsypaniu przemieszać z glebą.
Z gruntem, tak.
One nie mogą być rozsypane na powierzchni i tak zostawić. Musimy je lekko przemieszać z uwagi na to, że one muszą być uwilgotnione, żeby ta otoczka jakby rozpuszczać i uwalniać składniki pokarmowe.
Mogła zacząć się rozpuszczać.
Jeżeli rozsypiemy i te nawozy będą leżały na powierzchni i ta granulka będzie przesychała, to ona nie będzie w pełni jakby funkcjonowała. To można zrobić w dwóch momentach. Albo jak mamy rośliny zakopczykowane, dokładnie, możemy rozsypać tą dawkę, załóżmy te pół kilograma na 10 metrów kwadratowych i w momencie odkopywania, rozgarniania tych kupczyków, razem nam to się przemiesza lub plewiąc, bo wiadomo, coś tam na pewno zostało, jakieś chwasty po zimie, też motyczką, gracką, nie wiem, w różnych rejonach różnie mówią, u mnie mówią motyka, u niektórych mówią gracka, <laughs> czy haczka też mówią.
Zakopczykowane po zimie jeszcze, tak. Kopczyków, tak. Tak. U nas graczka, tak. <laughs> Też, też.
No to żeby to lekko tak na 5 centymetrów tą dawkę, jak mamy na zagonie rozsypaną, wymieszać z podłożem, z gruntem, z glebą.
Z gruntem, tak, tak. Ale to jest bardzo ważne, zresztą to jest zawsze też mówione o innych nawozach. Każdy nawóz, żeby się nie ulatniał w powietrze, tylko żeby właśnie wszedł w glebę, musi być przemieszany dobrze.
Dokładnie tak, bo jeżeli nawet nawóz ten prosty, jeżeli tylko rozsypiemy go, nie wymieszamy z glebą, mamy straty szczególnie azotu, który szybko się ulatnia w powietrze, w górę i jest po prostu strata, nie jest to nieprzyswajalne
W powietrze. Niewykorzystane.
dla roślin później, nie? Co jest ważne, w sezonie powinniśmy utrzymywać jakby stałą wilgotność w miarę potrzeby tej gleby, żeby te składniki mogły być wchłonięte przez roślinę i wbudowane przez tą roślinę do swojego jakby systemu, no i wydać później jakby Piękne kwiaty, na które nam to właśnie zależy, nie?
Piękne kwiaty, tak. Zresztą w ostatnich bardzo suchych latach ta wilgotność też musi być przez nas niejako kontrolowana, no bo tutaj są ataki mączniaków, niestety prawdziwych. To bardzo obserwujemy w ostatnich latach i to da nam to jakby dwojaką korzyść.
Mhm. No tak, no bo jakby stare przysłowie mówi, że czym nawet ludzie jakby lepiej zapobiegać niż leczyć.
Mhm. Niż leczyć, tak.
Czyli i jak człowiek jest jakby dobrze odżywiony, <laughs> te choroby nie mają i tak samo jest z roślinami.
Tak. To wtedy te choroby nas się nie mają. Tak.
Jeżeli roślina ma pełny dostęp do składników odżywczych, to wtedy właśnie te choroby czy szkodniki też są jakby w mniejszym stopniu atakują tą roślinę.
No jakie są zatem długości uwalniania nawozów dostępne na rynku dla nas i jak w związku z tym dawkujemy?
W całej generacji tych nawozów otoczkowanych Osmocote możemy podzielić na trzy podstawowe długości działania na rynku. Osmocote 3-4 miesiące, co jest bardzo ważną cechą, ma takie czerwone granule i on zawsze wtedy nam to pokazuje, że to jest nawóz 3-4 miesięczny. Nawóz otoczkowany Osmocote 5-6 miesięczny ma dodatek takich brązowych granul i wtedy mamy pewność, że to jest nawóz 5-6 miesięczny. Osmocote o najdłuższym działaniu, które wykorzystujemy praktycznie w uprawie roślin, ma granule niebieskie i to świadczy, że jest 8-9 miesięcy jego długości działania. I teraz jeżeli chodzi o dawkowanie.
Dawkowanie.
W dużym uproszczeniu można powiedzieć, że pomiędzy 3, 4, 5, 6, 8, 9 miesięcy zawsze jest pół grama różnicy, jeżeli chodzi o dawkowanie.
Dawkowanie.
I zaczynając od 3-4 miesiące, średnia dawka to jest od 2,5 do 3 gram.
Mhm.
5-6 miesięcy od 3,5 do 4, a Osmocote 8-9 miesięcy to jest od 4 do 4,5. To mówimy nie, na objętość podłoża, na litr podłoża.
Mówimy na metr kwadratowy litrów podłoża. Mhm.
To na litr podłoża. Tu mówimy
To bardziej przy takiej uprawie róż w donicach, na tarasach, tak,
dokładnie. Jeżeli mamy załóżmy 10 litrów objętość jakąś dużą donicę, no to 3 gramy razy 10 to mamy 30 gram, wymieszać to z podłożem.
z podłożem. Mhm. Natomiast jeśli posypowo na rabatach?
Jeżeli posypowo na rabatach, to dajemy pół kilograma, czyli 500 gram na 10 metrów kwadratowych, czyli to mamy 50 gram na metr kwadratowy średnio takiego 5-6 miesięcznego nawozu.
Nawozu. I wszystko jasne.
Tak jest.
Ale jeszcze następne pytanie, czy możemy ten nawóz łączyć? Bo na przykład bardzo dużo osób lubi stosować na wiosnę obornik. Czy to granulowany, czy naturalny?
Można łączyć, nie ma jakby tutaj przeciwwskazań, bo tak, obornik zacznie troszkę szybciej działać, jeżeli nawet podamy jednocześnie, jednego dnia rozsypiemy nawóz Osmocote, drugiego i tego samego dnia jeszcze rozsypiemy potem odpowiednią dawkę obornika granulowanego, tylko to musi być, wiadomo, granulowany, nie może być taki zwykły obornik nieprzekompostowany, bo to będzie wtedy porażka, nie?
Przeciwwskazań. Mhm. Mhm. Naturalny. Tak. Czyli będzie zbyt mocna ta wartość zasolenia i spalania rośliny.
Lub dokładnie i wtedy też musimy te oba nawozy, ten naturalny, czyli obornik granulowany plus Osmocote, razem wymieszać podłożem.
Czyli z granulowanym jak najbardziej. Nie z naturalnym przekompostowanym, co zresztą zawsze mówimy, bo taki jest zbyt mocny, niezależnie od rośliny.
Tak jest. No,
Czy to róża.
kiedyś, jak mnie uczono, mówiło się, że takim jakby świeżym obornikiem nieprzekompostowanym to lepiej jest rozsypać to przed zimą i późną jesienią, nawet kopczykować takim obornikiem i wtedy on swobodnie będzie się tak jakby uwalniał, przepłukiwany.
Tak. Mhm. Przez cały ten okres zimy wilgoci.
Tak jest, tak jest.
Tak. Czy jeszcze możemy łączyć te nawozy z jakimiś innymi wspomagaczami?
Nie, tu już nie ma potrzeby. Jeżeli damy jakby pełną tą dawkę tej pół kilograma tego nawozu na te 10 metrów kwadratowych, to mamy praktycznie w 80% nawiezione te rośliny. Oczywiście, jeżeli zaobserwujemy, że rośliny jest bardzo duża temperatura, rośliny szybko rosną, szczególnie to będzie pod koniec okresu wegetacji, możemy zastosować dodatkowe nawożenie nawozami rozpuszczalnymi, na przykład typu Universol, i w drugiej połowie lata nawozy z przewagą już potasu, żeby jakby niwelować tę wysoką temperaturę, no i też przygotowywać roślinę do zimy, nie?
Tak. Zimę. Do dobrego zimowania.
Tak jest.
Podczas nawożenia mimo wszystko występują zawsze jakieś błędy, zwłaszcza u osób, które dopiero rozpoczynają przygodę z roślinami, różami, innymi krzewami w ogrodzie. I właśnie teraz na pewno Pan powie nam coś na ten temat, jakie mogą właśnie wystąpić błędy podczas nawożenia.
Tak, często spotykam się z takim jakby stwierdzeniem, że te błędy występują, mimo jakiegoś tam doświadczenia ogrodników przy domu. Po pierwsze, nie należy zbyt wcześnie nawozić młodych roślin. Gdy kupujemy tą roślinę ze szkółki, ona już jest, z reguły jest nawieziona nawozem właśnie długo działającym, ale ona trafia do gruntu, do ogrodu, nazwijmy to, i pozwólmy jej tam dobrze się przykorzenić, złapać się korzeniami, żeby ona zaczęła czerpać te substancje pokarmowe z gruntu.
I jak posadzimy ją tam marzec, kwiecień, to pierwsze nawożenie takie delikatne zastosujmy, nie wiem, w połowie maja.
Tak.
A już w drugim roku, jak ta roślina będzie rosła w gruncie, możemy już tę pełną dawkę tego nawożenia stosować 50 gram na metr kwadratowy, czyli pół kilograma na 50 metrów kwadratowych.
Tak.
Co jeszcze jest ważne? Żeby nie nawozić zbyt późno, to szczególnie gdy nie używamy nawozów o kontrolowanym uwalnianiu, tylko nawożymy takimi nawozami prostymi, żeby to ostatnie nawożenie nie było zbyt azotowe, tylko bardziej potasowe, żeby tą roślinę jakby przygotowywać do okresu spoczynku, do zimy, wręcz ją wyciszać.
Tak, nam wtedy już nie zależy na tym, żeby pędy poszły w górę, ale żeby te pędy zdrewniały, przygotowały się należycie do zimy.
Dokładnie.
Zatem właśnie, jeśli teraz sadzimy goły korzeń i te wszystkie rośliny, które sadzimy teraz wczesną wiosną albo jesień goły korzeń, to pamiętajmy, nie stosujemy mocnego nawożenia. Najważniejsze to jest dobre przygotowanie gruntu, kompost, ziemia dobra, jeśli mamy bardzo słabą, no to oczywiście tak,
Dokładnie. Zadbajmy też o odpowiednie pH tego gruntu, tej ziemi, do której sadzimy te rośliny, żeby ono nie było za wysokie dla róż. Tam przyjmuje się średnio, powinno mieć 5, 5, 5, 5,5, 5,5, maksymalnie 6, ale też na to pH tej gleby, w której uprawiamy róże w ogrodzie, będzie też miała woda, jaką podlewamy.
tak, do 6. Mhm.
Jeżeli będziemy mieli wodę o wysokim pH, to z czasem też nam ta pH w glebie będzie wzrastało. I jak tam będzie pH w glebie wzrastało, to z czasem mogą też się pojawić lekkie chlorozy na liściach. Wtedy możemy zdecydować się na interwencyjne stosowanie nawozów dolistnych, żeby wyeliminować te chlorozy, bo jeżeli to pH nam w podłożu wzrośnie, to nawet te związki, które będą dostępne nawozów spowolnionych, nie będą przyswajalne dla rośliny z uwagi na to wysokie pH.
Tak, i obserwujmy dobrze, bo jak wiadomo, chlorozy tutaj odbarwiają nam liść, czasami widzimy tylko te nerwy, ale obserwujmy również dobrze spód liścia, bo często one są bardzo podobne do szkodników, które nawiedzają nasze liście, żeby nie pomylić, żeby nie być, tak, szczególnie przędziorek, <laughs> tak,
Szczególnie przyjaciele przędziorek może być mylnie określany, że to jest chloroza, a to jest szkodnik, dokładnie.
tak, to jest chloroza. Niestety szkodnik, tak, także zatem obserwujmy. Przejdziemy się jeszcze teraz po naszych rabatach, bo też chcemy zapytać o to, jeśli mamy róże w gruncie, no to nie ma problemu. Teraz będziemy je rozkopczykować, tak jak u nas jeszcze dzisiaj mieliśmy -7, więc wszystko przed nami i cięcie, ale mamy rabaty ściółkowane korą, ściółkowane kamieniem, czasami w kamieniach, no i wtedy tutaj już takie podanie nawozu jest troszkę utrudnione.
To jak mówiłem chwilę temu, Nawóz spowolniony typu Osmocote, on musi być wymieszany z gruntem, z podłożem. Jeżeli to jest rabata właśnie wysypana kamieniem, ciężko to jest wymieszać, to lepiej robić lekko kamień ozdobny, rozgarnąć i robić nawet otwory, załóżmy 3 wokół rośliny i załóżmy na taką roślinę, która już ma załóżmy 2 lata, jakieś 30 gram osmokotu podzielić na 3 i w 3 miejscach podać.
Rośliny, tak. Podać, tak, tak. Nigdy nie podawajmy roślinie w jedno miejsce mocno, tak.
Dużej dawki, tak.
Zawsze pamiętajmy, tak, tak.
Nawet nawozów otoczkowanych, tak.
Jakie by nie były nawozy, nigdy nie dawkujemy w jednym miejscu.
Tak jest.
Jesteśmy teraz na jednej z rabat i tutaj mamy ekstremalnie, maksymalnie złą sytuację dla róż, ponieważ mamy i agrowłókninę, co często jest stosowane w przypadku skarp i w przypadku rabat, gdzie zakrywamy tą przestrzeń różami okrywowymi, no i właśnie co do tego jeszcze kamień. Więc spójrzcie, tak jak tutaj mamy i agromatę, i kamień, no i tutaj zdecydowanie nawożenie na takich rabatach jest na pewno utrudnione.
Zdecydowanie. I tutaj musimy wziąć pod uwagę, że tego nawozu nie możemy tak rozsypać jakby tylko po wierzchu, po kamieniach. Tutaj musimy
Spróbować, tak.
spróbować odgarnąć te kamienie, rozchylić matę ile tylko jest możliwe i w przypadku takim, nawet takiego dużego krzewu, zrobić 3-4 otwory, mniej więcej tak jak jakieś 20 cm, bo z reguły się przyjmuje na obrzeżach korony danego krzewu, tak się te włośnikowe korzenie kończą i wtedy zrobić otwory na głębokość około 10 cm i tą dawkę czy 30 gram jakby na ten krzew podzielić na 3 i te po 10 gram z każdej strony nawieść w przypadku takiego dużego krzewu i nawet już można nie zasypywać tych dołków, one się jakby same później zasklepią, dosypać kamienie i mamy wszystko.
Tak, tak się kończą korzenie. Mhm. Podzielić. Krzewu, tak. Tak. I będzie gotowe.
Tak jest.
Dużo łatwiejsze na pewno aplikowanie nawozu jest podczas prac typowo w ziemnych rabatach, tak jak tutaj.
Dokładnie.
No i oczywiście łączymy to z rozkopczykowywaniem róż teraz wiosną.
Można to połączyć właśnie przy jednoczesnym rozkopczykowaniu i podaniem nawozu.
Tak.
Mniej więcej pół garści wokół krzewu rozsypać.
Tak.
Chyba że ktoś jest bardzo aptekarzem, może to odważać i liczyć metry.
Tak, może odważać.
I tak sobie rozsypiemy jeden krzew wzdłuż rabaty, drugi, trzeci i czwarty. Jak rozkrywamy, jednocześnie mieszamy z glebą. Możemy też plewić, jak ktoś jest perfekcjonistą.
Tak.
Jeszcze nawet wcześniej by było dobrze przyciąć, chociaż tak wstępnie, wtedy było wygodniej, było lepsze dojście do tego krzewu przed jakby docelowym.
Tak. Aplikacją docelową nawóz.
Dokładnie, wtedy będzie to wygodniej.
No. Zachęcamy Was oczywiście do wejścia na nasz kanał i do spojrzenia sobie na filmik z ubiegłego roku, który oczywiście mówił nam o wszystkich nawozach, jakie możemy zastosować w naszym ogrodzie. No i mam nadzieję, że dzisiejszy materiał był bardzo pomocny, że wszystko zostało wyjaśnione, skąd, dlaczego, po co, na co, jakie dawkowanie. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Proszę bardzo, starałem się jak mogłem przybliżyć w tych krótkich słowach, takich żołnierskich, najważniejsze aspekty takiego nawożenia wiosennego róż i zachęcam do stosowania nawozów o kontrolowanym uwalnianiu typu Osmocote, żeby Państwa i produkcja, i docelowych odbiorców, ogrodników domowych, żeby stosowali nawozy o kontrolowanym uwalnianiu w pełnych dawkach i cieszyli się później z osiągniętych efektów w sezonie i cieszyli się swoim ogrodem.
Jako docelowych odbiorców, tak. Tak, bo przede wszystkim jedna wielka wygoda. Dawkujemy jeden raz z myślą o tym, że zapewniamy nawożenie naszym roślinom na cały sezon.
Dokładnie. Dokładnie.
To jest właśnie to.
No i o to chodzi, żeby cieszyć się z ogrodu, a nie być niewolnikiem ciągłego nawożenia.
O to chodzi, tak. Tak. I ciągłych prac.
Dokładnie.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Dziękujemy.